Ja wierzę, że się uda. To przyniesie nam szczęście i mamy jedynkę! Mamy świecącą jedynkę, nice! Czyli coś tu będziemy mieli, mordeczki! Siema, siema, tutaj Torii, mordeczki, mega gruby odcineczek, ponieważ najprawdopodobniej dzisiaj kupimy sobie tą oto ofertę za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie mamy cztery megaboxy, trzydzieści gemów i czterysta pięćdziesiąt golda. Ale oprócz tego otworzymy też prezent urodzinowy na moim drugim koncie. Rano otwierałem już na moim głównym koncie, na odcineczku, który wrzuciłem. Dlatego mordeczki, kto jeszcze nie widział filmu na moim kanale Torii, to koniecznie na niego wpadajcie, wbijcie i napiszcie tam pozdro od Torii dwa. Wtedy będę widział, że jesteście z tego odcinka i przypnę wam serducho. Więc dawajcie mordeczki, każdy kto może to wbija i obejrzyjcie tam ten odcinek, bo jest naprawdę fajny. Wszystko wam wytłumaczyłem o tym evencie, co i jak, więc wbijajcie e, na mój główny kanał. A na tym kanale, tak jak mówiłem, dzisiaj prawdopodobnie kupimy tą ofertę oraz otworzymy tego megaboxa. Ale żeby kupić tą ofertę, musimy zrobić pewną rzecz. Ostatnio trafiłem tutaj Daryla, mam na nim zero pucharków, co nie? No i robimy tak, gram jedną giereczkę na solo, bez żadnego cięcia, po prostu od razu lecimy. No i jeśli ją wygram, to wtedy kupuję tą ofertę. Jeśli nie będę miał pierwszego miejsca, to nie kupię. Ale uwierzcie mi, że tutaj gierki są łatwe, dlatego wydaje mi się, że powinienem ją wygrać. No i bez problemu sobie tą ofertę kupimy. No zresztą ja bym chciał ją kupić. Więc oglądajcie odcinek od początku do końca i zostawcie łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Jak będzie bardzo dużo łapek, to nawet możliwe, że kupię tą ofertę za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To już zależy od was, mordeczki, kto może lajkuje, bo to od was praktycznie zależy, czy ją kupujemy, czy nie. No i też zostawcie subika na moim kanale, to wtedy mi to przyniesie szczęście, a ja od razu otwieram tego boxa na dobry początek. Więc dawajcie widzowie, wy subskrybujecie, no i mam nadzieję, że mi to przyniesie szczęście. W sumie pod tym odcinkiem jeszcze możecie napisać w komentarzu Megabox, to postaram też wam się przypiąć serducho, a ja teraz w niego klikam i mamy piątkę. Teraz pytanie, czy pięć coś tu będzie oznaczało? Wydaje mi się, że chyba nie i niestety nic w tym boksiku tutaj nie trafiliśmy, a więc uwaga, uwaga, już sobie patrzę, czekajcie, no niestety nie. Nie mamy nic, szkoda, ale mam nadzieję, że się jeszcze dzisiaj odkujemy, ponieważ mamy do otworzenia możliwe, że cztery megaboxy. To zależy od tej giereczki, którą zaraz będę grał i jak coś te cztery megaboxy i tą ofertę, no to kupię właśnie na moim głównym koncie, nie na drugim, tylko na głównym. Więc najpierw gramy giereczkę na tym i mam nadzieję, że przeniesiemy się na główne i tam otworzymy. Dobra, przechodzimy do giereczki. Klikam sobie graj, no i lecimy. Nie będę tutaj robił po prostu jakichś cięć, ponieważ chcę, żebyście to od razu widzieli, żeby nie było, że coś tu oszukuję, czy nie. Po prostu pierwsza giereczka, jak ją wygram, no to normalnie widzowie kupujemy tą ofertę. No wiecie, myślę, że naprawdę warto kupić tą ofertę dla was, żebyście mieli fajny odcineczek, zobaczycie, czy warto, czy mi coś dropnie. E, wiadomo, kupiłbym ją na drugim koncie, pewnie bym coś trafił, ale mi zależy, żebym trafił coś na głównym koncie. Mordeczki, tutaj nie mam jeszcze odblokowanego ani Squeaka, ani Amber i gdybym odblokował którąś z tych zadymiarzy, no kurde, byłby sztos totalny. Mam też tam kilku innych jeszcze nieodblokowanych, więc na pewno mam nadzieję, że coś mi wpadnie. Dobra, ja tak jak mówiłem, przy tej giereczce nie będę wam robił cięć, szybko to zbieram i uciekam przed tym El Primo i przed tym Coltem, jeju. Lekkie kłopoty, ale chcę zebrać jak najwięcej cubów, widzowie, żebym po prostu miał później łatwiej, dobra. Robimy to tak, powinien zostać jakoś w miarę dojechany tutaj, dobra, może lepiej ucieknę, bo to nie ma co aż tak ryzykować. Ja nie mogę dednąć w tej gierce, widzowie, ja nie mogę dednąć. Kurde, chcę go znaleźć, chciałbym te jego cuby. Okej, tu się ponawalają i muszę zebrać te cuby, tak jest, okej. Chyba dzięki temu wygraliśmy gierkę, widzowie. Mam dziewięć cubów, o nie, El Primo, czekajcie. Muszę go dojechać, a Daj, daj mi go, daj mi go! Co tu się dzieje? O kurde, widzowie. Nie! Utracono połączenie! <laughs> Co jest? Dlaczego? Ja w to nie wierzę, czekajcie, czy to mnie jeszcze wbije do gierki, czy już dedłem? Nie, wygrałem! Mam dziesięć pucharków na nim, czyli wygrałem. <laughs> Co jest? Ej, takiego czegoś bym się w życiu nie spodziewał. Mam dziesięć pucharków, przed gierką miałem na nim zero. Mam dziesięć, czyli musiałem wygrać, bo za drugie miejsce miałbym osiem. Halo, co jest grane? Ej, ja nie wiem, albo ten El Primo wszedł do strefy, albo ja już go jakoś dobiłem, albo bot go zabił i ja dostałem pucharki. Ej, to jest mega dziwne. Nie mam pojęcia, co tutaj się wydarzyło, ale mi tam pasuje, spoczko. <laughs> Czyli wygraliśmy, czyli możemy kupić tą ofertę, więc dobra, mordeczki. Ja wbijam na drugie konto, no i zaraz będziemy nią oczywiście kupowali. Kurde, nie mogę się już doczekać, coś czuję, że będzie gruba, to ja odbiorę sobie jeszcze darmową rzecz. <laughs> No więc dobra, widzowie, jestem już na moim głównym koncie. Generalnie to zapomniałem wam powiedzieć, że zmieniło się nawet tło. Yy, jak nagrywałem wcześniejszy odcinek na moim głównym kanale, to jeszcze tego tła nie było. Tak jak wam mówiłem, o dziesiątej może się coś zmienić, no i się zmieniło. Więc mamy też nowe, piękne tło takie urodzinowe. No i tak jak obiecałem, kupujemy sobie tą ofertę. Ej, rzadko kiedy nagrywam odcinki, typowo z openingów, co nie? I rzadko kiedy są w ogóle dwa odcinki na kanale, więc jeszcze raz prośba do was, mordeczki. Jak nie widzieliście odcinka na głównym kanale moim, to żebyście na niego wbili i oglądali, bo naprawdę fajnie wyszedł i tam wszystkiego dowiecie się o tym y, evencie, co jeszcze dostaniemy, jakie darmowe nagrody i tym podobne, więc wbijajcie, a ja teraz kupuję tą ofertę. Dajcie mi chwilkę i zaraz się widzimy. Dobra, gemy i monety już odebrałem, teraz czas na megaboxy, mordeczki. Cztery megaboxy przed nami, trzymajcie wszyscy kciuki, zaraz lecimy z tym pierwszym. Zostawcie łapę w górę i suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście, bo musi tutaj coś wpaść. Ja wierzę, że się uda, to przyniesie nam szczęście i mamy jedynkę! Mamy świecącą jedynkę, nice! Czyli coś tu będziemy mieli, mordeczki. O kurde, jestem mega ciekawy, co to będzie, widzowie. Zaraz to klikam, przygotujcie się, błagam Amber, błagam Squeak, błagam, błagam, widzowie. Co to takiego? Kurde. Gwiezdna moc, mrożące śnieżki do Gale'a. Znaczy generalnie nie jest źle, wiecie, Star Power nawet lepszy niż gadżet, czy coś w tym stylu, co nie? Ale jednak liczyłem to na jakąś postać. Dobra, lecimy dalej, to jest dobry start. Jako że już mamy jedynkę w pierwszym, może tutaj też będzie. Jeszcze trzy megaboxy przed nami. Uwaga, uwaga! Też nic nie ma, kurde. Ajajaj, same monety, czterysta czterdzieści jeden. Ja mam generalnie już konto wymaksowane, więc wiecie, tutaj musi być świecąca jedynka od razu, żeby coś było. Trzeci megaboxik na nas czeka. Proszę, może tym razem nam się pofarci. Może tym razem coś trafimy. Widzowie? No nie taką jedynkę świecącą chcemy. Inny kolor, nie taki. Dlaczego żółta? <laughs> My chcemy czerwoną świecącą jedynkę, no halo. Dobra, nieważne, nie przejmujemy się, został jeszcze jeden. Tutaj błagam, żeby coś było. Jak tutaj coś będzie, to będę mega zadowolony. Jeśli nie, to uznam ten opening za słaby. Uwaga, uwaga, widzowie. Trzymamy kciuki, może teraz? No nie, no nie, no nie, no nie. Dlaczego? Mam mega dużo teraz monet. Monet może i mam dużo, gemów w miarę też, ale co z tego, jak nie mam nowej postaci. Więc dobra, widzowie.
Może jeszcze nie kończmy tego openingu. Coś tam mam jeszcze w karnecie, jest to drobniejsze, bo drobniejsze, ale mam. No i może sobie to otworzymy. Najpierw zanim to otworzymy, jeszcze sprawdzę szybko sklep, czy nie ma jakiegoś fajnego skina, którego mógłbym akurat zakupić. Ostatnio kupiłem właśnie e, tego do Stu, którego widzieliście, ale no tutaj niestety nic ciekawego takiego nie ma, co mógłbym zakupić. Dlatego przejdźmy już do tego karnetu. No i może coś będziemy mieli. Pakiet odznak, widzowie, od tego sobie zacznijmy, więc ja zaraz go klikam. No i może tutaj mi się jakaś fajna odznaka przynajmniej trafi. <laughs> Jako że nie trafiliśmy nowej postaci, to czemu by nie nowa odznaka? Fajna. Ej, ta bi jest spoko w sumie, szczerze. Mimo że to nie jest jakaś super rzadkość tej odznaki, to fajna, bo taka czerwona jest. <laughs> Połączenie biedronki i pszczoły, co nie? Dobra, więc tutaj nic nie było. Ej, ale patrzcie, jako że w tyle razy w megaboxach nic nie trafiliśmy, to mega powiększyliśmy pewnie swoje szanse. Więc może teraz nawet w takim big boxie by nam coś wpadło. Ja już nie raz w big boxie trafiałem jakąś nową postać, więc dlaczego by teraz tak miało nie być? Mordeczki! To jest ostatnia szansa w dzisiejszym filmie, żeby coś trafić. Jak tu nic nie będzie, no to wychodzimy z tego odcinka smutni, ponieważ nie będzie nowej postaci. Więc uwaga, uwaga! No tak, no tak, no tak. No świetnie, będę mega bogaty w tę monetę, ale co z tego, jak będę mega biedny w postaci. Patrzcie, ile jeszcze nie mam postaci, halo, daliby mi jakąś. A jako że mam tyle golda, to sobie kogoś ulepszę i myślę, że będzie to Stu. Ja mega lubię grać Stu, dlatego e, chciałbym go sobie wymaksować. Oprócz tego chyba jeszcze jakąś jedną postać może będę mógł troszkę ulepszyć. A dajmy sobie Barleya, a czemu by nie? Za osiemset i tutaj mi nie styknie niestety. Mało brakło, stu monet praktycznie, no ale dobra, to kiedy indziej. Ja dziękuję wam, mordeczki, z całego serduszka za obejrzenie tego filmu do końca. Mam do was prośbę, żebyście zostawili tą łapę w górę i subika, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo serio, troszkę wydałem na ten odcinek i chciałbym, żeby e, fajnie się przyjął. Ogólnie możecie też wpadać tak samo na mój główny kanał. Przypominam wam jeszcze raz o tym odcinku, żeby każdy tam wszedł i obczaił, bo naprawdę fajnie on wyszedł i tam wszystko wam powiedziałem co i jak. Nagrałem w ogóle jako pierwszy na YouTubie Brawl Starsowym taki odcinek, gdzie wszystko wam wytłumaczyłem i powiedziałem wam tego newsa, że będą e, darmowe boksy, dlatego wpadajcie koniecznie. A ja się już z wami żegnam, widzowie, widzimy się w następnych materiałach. Siemanko wszystkim, cześć! Dzięki za wytrwanie do końca. Jeszcze jedno, Instagram torii, link w opisie można obserwować, każdy, kto mnie zaobserwuje, polajkuje wam fotę. Hejka mordeczki, cześć!